Hej! Co prawda z racji panującej obecnie sytuacji nie możemy świętować Restaurant Weeku, ale za to mamy coś innego. Cześć, jestem Dominika i witam Was wszystkich serdecznie na kanale Gdzie Zjeść na Śląsku. Delivery Week, bo o tym wydarzeniu mowa, powstała zamiast mającego obecnie trwać Restaurant Weeku, ale działa na bardzo podobnych zasadach, a mianowicie zamawiacie poprzez stronę deliveryweek.pl dania z wybranej restauracji. Tym razem otrzymujecie dwa dania. Można wybrać albo menu A typowo mięsne, albo menu B bardziej wegetariańskie. No i te dania są Wam z Waszej ulubionej restauracji dowożone do Waszego domu. W tym roku na Śląsku bierze w nim udział 17 restauracji. My mamy ten zaszczyt być ambasadorem. Jesteśmy ambasadorem po raz drugi, ponieważ ten rok wyglądał jak wyglądał i Delivery Week zamiast Restaurant Weeku odbywa się już drugi raz z rzędu. No i spróbujemy sobie jedzenia na dowóz, typowo festiwalowego jedzenia z dwóch restauracji. Warto jeszcze dodać, że zawsze cena za menu, czyli za dwa dania jest taka sama. Jest to kwota 39 zł od osoby i tak jak mówiłam, otrzymujecie tam dwa dania oraz też prezent od sponsora, czyli Coca-Colę. A my dzisiaj próbujemy jedzenia festiwalowego od tadam, tadam, od Food&Ball, czyli restauracji, którą również bardzo lubimy i w której często bywamy. Restauracja Food&Ball mieści się w Katowicach, a konkretniej w Galerii Libero, także jeśli tam będziecie, to wejdźcie sobie na ostatnie piętro, na pewno jej nie przeoczycie. Jej współwłaścicielem jest Arkadiusz Milik, stąd też typowo takie sportowe zacięcie i sportowy wystrój tego lokalu. No i sam lokal mówi o sobie, że jest to miejsce, gdzie jedzenie łączy się ze sportem. No i faktycznie to potwierdzamy, ale jest to też takie miejsce o fajnym, ekskluzywnym wystroju, także i na spotkanie biznesowe, i na randkę, ale też na oglądanie meczu jak najbardziej. Generalnie jedzenie tam oscyluje wokół raczej takich spotkań właśnie meczowych, typowych sportowych, ale niekoniecznie, ponieważ ostatnio zmienili lekko podejście do kuchni i też oprócz burgerów czy jakichś takich przekąsek do napojów alkoholowych są też typowo regionalne smaki, między innymi wprowadzili też dużo Śląska, czyli dużo kuchni śląskiej, polskiej też oczywiście. No i część z tych smaków będzie nam dane dzisiaj wypróbować, no bo właśnie jedno z menu typowo mięsnego, czyli tego menu A, będą to smaki Śląska, między innymi, nie tylko, ale o tym wszystkim za sekundkę, bo też ciągle jeszcze czekamy na dostawę, no i nie wiemy, jak to będzie wyglądało, także jak zwykle z Wami wszystko zobaczymy sobie na żywo. Food&Ball punktualny, także praktycznie 16 wybiła, bo na tą godzinę zamawialiśmy. No i mamy już dania festiwalowe. Jeszcze nie zaglądaliśmy do środka, także to też będzie nasze pierwsze wrażenie. No na początek idą, myślę, przystawki, pierwsze dania. Ciężko mi tutaj wywnioskować, co to jest. Jedno jest na pewno rilet wieprzowy, wieprzowo sobie spojrzę, tak, wieprzowo-drobiowy, a drugi jest pasztet jaglano-dyniowy i to na pewno będzie jedno i drugie. Pokażemy Wam, jak tą folię zerwiemy. No a tutaj idzie klasyk, o którym wspominałam, czyli przemycenie tej kuchni śląskiej, czyli śląska rolada, kluski i nie modra kapusta, to jest kapusta korzenna. Już ją kiedyś tam próbowaliśmy i jest taka inna, ale też ma swoje smaczki. Wszystko jeszcze ciepłe. No a ja mam coś jeszcze całkiem innego w moim menu B, czyli wegetariańskim. Ja mam pitę z falafelami, czyli coś, co ja też uwielbiam, bo falafele kocham. No i do tego, tak jak mówiłam, mamy dwie Coca-Cole, na szczęście zero, bo my najbardziej uwielbiamy zero, także zawsze też w zestawie będziecie to mieli. Także rozpakowujemy i jemy, no i przede wszystkim dzielimy się z Wami naszymi wrażeniami. Jak ma być elegancko jak w restauracji, więc przełożyliśmy sobie wszystko fajnie na talerz. Praktycznie przyszło w nienaruszonym stanie, także wygląda, myślę, bardzo podobnie, jakby zaserwowano w restauracji, oczywiście myślę na ładniejszych talerzach, ale to jest na pewno moja wersja, czyli to jest wersja wegetariańska, czyli pasztet jaglano-dyniowy z piklami produkcji ich, no i też ich chlebem. No a tutaj jest rilet drobiowy, drobiowo-wieprzowy, wieprzowo-drobiowy również z piklami i również z chlebem żytnim, też produkcji Food&Ball. Pachnie bardzo ładnie, szczególnie ten chlebek ma fajny aromat, także pijemy Coca-Colę, raczymy się Coca-Colą i dzielimy się z Wami naszymi odczuciami. Dajcie mi chwilę, przełknę. No nie ukrywam, że już wcześniej to pasztetu troszkę mojego podjadłam i to są zdecydowanie moje smaki. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ja uwielbiam takie pasztety wegetariańskie, nawet pójdę dalej, wegańskie, chociaż mi same nigdy nie wychodzą, ale Food&Ball widzę, że zna się na rzeczy i dobrze To wszystko komponuje. Nie jest ten pasztet suchy. Zawsze wychodzi przesuchy, ale ten jest spoko. Też fajną rzeczą jest to, że mamy tutaj w dodatku, tu jest marynowana cukinia w curry, też bardzo, bardzo fajna. Fajne dodatki. Ten chleb jest bardzo super, taki świeżutki, żytni, super się z tym komponuje i całkiem duża porcja. Ciekawe, czy Food&Ball będzie to miało na stałe w swojej karcie. Jeśli tak, to ja z chęcią bym na to przyszła, bo jest bardzo dobre. Te smaki do mnie bardzo przemawiają. No, Adrian ma rilet wieprzowo-drobiowy, również z marynowanymi warzywami, również z chlebem. No i w zasadzie niech on oceni, z żurawiną, niech on oceni, jak mu to smakuje, bo próbujemy na żywo.
Pasztet bym powiedział, że ogólnie klasyczny, dosyć mokry, taki kleisty. W smaku bardzo klasyczny, myślę, że produkty w nim też są bardzo klasyczne. Fajny dodatek jest tej żurawiny.
Żurawina.
Bardzo fajnie się skomponuje. Cebulka też również, taka bardziej jakby do śledzia, ale tu nie przeszkadza w ogóle. No i chleb jest w sumie ten sam, co w daniu poprzednim. Twardy, dosyć ciężki, ale jest ok, dobry.
No ja teraz sobie też próbowałam i faktycznie no on smakuje bardziej jak tradycyjny pasztet, no bo w zasadzie to jest tradycyjny pasztet, tylko taki bardziej w stylu francuskim. Zdecydowanie wolę moją wegetariańską pozycję, bo ja tak de facto za pasztetem nie przepadam, ale myślę, że pasztet jako pasztet dla tych, którzy lubią, no to jest super, bo widać, że tutaj jest dobry produkt, no i przede wszystkim dobre wykonanie i fajne dodatki i też również, jak widzicie, porcja całkiem duża. Zauważyliśmy taką ciekawostkę, że na każdym opakowaniu są naklejki, kto przygotował posiłek, no i oczywiście to, jak i to drugie. Nie sprawdziliśmy, co przygotowano, kto przygotował na pierwsze, ale myślę, że ta sama osoba, czyli Agata Wypiór, też fajnie utalentowana kucharka, która również robi dobrą robotę Food&Ball. No a teraz bierzemy się za rozpakowywanie dań głównych, które nam już stygną, także nie pozwólmy im na to i może odpakujmy sobie pierwszą roladę, bo tego jestem bardzo ciekawa. Mamy dwa całkiem odmienne światy, bo Adrian ma typowo śląski łobiot. A myślę, że już się nie może doczekać, aż rozkroi tą swoją roladę. No a ja mam bardziej klimaty izraelskie, bliskowschodnie, czyli pita z falafelem. W środku jest też miks sałat, także próbujemy. Dobra, to pierwsze rozcięcie rolady. Czy jest taka solidna, nieoszukana jak u mamy i u babci? Zaraz sprawdzimy. Nie, no jest konkretna.
Dużo wkładano.
No, dużo wkładu.
Jakaś musztarda chyba jakaś też dodana sama.
Konkretny. No zawsze jest musztarda.
No wiem, ale jakaś chyba.
Boczek.
A wyjdzie na to, że ja nie wiem, jak się robi rolady, bo nie wiem.
Dużo.
Ale zawsze no, ten środek jest u mamy wypasiony, a widzę, że Food and Ball Agata też tutaj dodała dużo i myślę, że będzie dobry, także spróbuj pierwszy. I powiedz, jak Ci smakuje.
Nie no, smakuje mi, dobre jest. Fajnie, że ten środek niby jest dużo tego, ale czuć tą wołowinę z zewnątrz.
No,
Nie zakłóciło to. Także spoko.
to fajnie. Ciekawe, jak będą kluski smakowały, bo ja najbardziej oprócz rolady to nie wiem, czy u mnie numer 1 nie są kluski, tak de facto potem rolada.
No, kluski już są tak naprawdę zimne, ale okej, nic się z nimi nie stało.
No ale to jest nasza wina, bo wiecie, jak blogerzy jedzą wszystko zimne. Zanim <laughs> zrobiliśmy, nakręciliśmy wszystko, to no to trochę potrwało. A lubię kluski z dziurką.
No.
Także fajnie. Okej, to ja jeszcze za chwilę spróbuję, a ja czekam, żeby spróbować moje, też podzielić się z Wami moimi odczuciami. A no tak de facto ja nie wiem, jak to powinnam jeść, bo chyba wypadałoby jeść jak burgera, czyli w łapkach, a ja preferuję zawsze nóż i widelec, także tak sobie będę to jadła. Myślałam, że to są tylko dwa falafele, ale nie, te falafele są też w środku, także fajnie. No już na pierwszy gryz, czego mi tutaj zdecydowanie brakuje, to sosu. Gdzieś on tam jest, ale to są szczątkowe ilości i falafele z reguły są dość suchawe, więc fajnie byłoby je no tutaj czymś obtoczyć, czymś mokrym, czyli jakimś dobrym sosem takim w stylu bliskowschodnim. Tego tutaj do końca nie ma, tak jak mówię, on gdzieś jest, ale z tego jest zdecydowanie za mało. Jest to fajne, ale ja bym doprawiła to większą ilością sosu i wtedy by było już naprawdę ekstra. No i my już po degustacji tego, co może nam zaoferować w Delivery Week Food and Ball. I czy warto wydać na to 39 zł? 39 zł od osoby za dwa dania. Z ręką na sercu tak. Szczególnie do gustu przypadło nam menu A, a w zasadzie danie główne, bo ta rolada, kluski i kapusta były świetne. Ja nie czułam różnicy. Często w lokalach te rolady są dobre, ale nigdy nie smakują tak jak w domu. A tutaj czułabym faktycznie, jakby to zrobiła moja mama czy moja teściowa, która też robi bardzo dobre mięsa. I naprawdę było mega super fajnie domowo. Adrianowi ten pasztet smakował, mi smakował bardziej w mojej wersji, ale to dobrze. Jedyne co, do czego moglibyśmy się tutaj trochę doczepić, no to ta pita, która dla nas była za sucha, ale jakbyśmy dodali do niej sosu, to już było fajnie, bo falafele były przepyszne i fajnie zrobione, nie rozwalały się, także ja też chciałam umieć tak robić falafele, mi to nigdy nie wychodzi, ale pomińmy to milczeniem. Do tego otrzymujemy oczywiście jeszcze Coca-Colę, także Food and Ball oczywiście nie tylko ma do zaoferowania to, wejdźcie sobie też ich na stronę, mają dużo więcej dań, ale myślę, że fajnie skorzystać z tańszej wersji opcji i spróbować czegoś właśnie w Delivery Week, także sprawdzajcie też swoje dostawy, oni dość dużo mają, dość duży chyba mają okrąg dostaw, bo około 25 km z tego, co się nie mylę, ale tak jak mówię, sprawdzajcie na deliveryweek.pl, no i zamawiajcie, bo myślę, że naprawdę warto.
Witam się z Wami w kolejnym dniu. No i dzisiaj przyszedł czas na spróbowanie drugiego menu festiwalowego, które serwuje jedna z restauracji, śląskiej restauracji, biorąca udział również w tej edycji Delivery Week, a mianowicie Moodro Bistro and Cafe. Co do Moodro, to Moodro w Katowicach są trzy. Pierwsze to Moodro Restaurant, w której byliśmy już dwukrotnie, również na różnych festiwalach. Na pewno gdzieś Wam tutaj link się wyświetli, także sprawdźcie, jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu. Jest też Moodro City, tam również byliśmy bardzo zachwyceni tym jedzeniem. Ono zlokalizowane jest w Galerii Katowickiej. No i jest właśnie Moodro Bistro and Cafe, które mieści się zaraz obok Moodro Restaurant, również koło Muzeum Śląskiego, ale akurat do tego jeszcze nie dotarliśmy, a więc my nie dotarliśmy do Moodro Bistro, a Bistro dzisiaj przyjedzie do nas ze swoim menu festiwalowym. Podobnie jak w przypadku Food and Ball, my przetestujemy sobie dzisiaj dwa menu festiwalowe. Menu A, czyli bardziej mięsne, w tym wypadku będzie to menu bardziej mięsno-rybne, oraz menu B, czyli bardziej potrawy wege. Także na żywo też odpakowujemy sobie przy Was wszystko, no i też kosztujemy również przy Was, także podzielimy się z Wami praktycznie na żywo naszymi opiniami. Do dostawy zostało jeszcze plus minus 50 minut, także my czekamy, no a z Wami widzimy się tutaj dosłownie za sekundę. No i jedzenie do nas przyszło, niestety zamawialiśmy na 15, jest teraz 15:56, także no trochę spóźnienia. Wiemy, że niektóre restauracje korzystają z dostawców zewnętrznych, ale no my byliśmy już bardzo głodni i trochę wkurzeni tym oczekiwaniem, ale mam nadzieję, że chociaż zawartość i smak nam wynagrodzi to oczekiwanie i będzie warto. Myślę, że będziemy to rozpakowywać wraz z Wami, także nic teraz nie będziemy robić, bo dania są jeszcze ciepłe, także po kolei sobie to wszystko zobaczymy. Jak zwykle Coca-Cole są z nami podczas tego festiwalu. Popatrzcie, co dostaliśmy. Dostaliśmy takie dwa małe balesiki. Cudownie. Wow, dziękujemy bardzo. Nie wiemy, z jakiej to okazji. Dziękujemy. Wow, i jeszcze dostaliśmy jakieś pierniczki. Bardzo dziękujemy Moodro za taki miły, świąteczny podarunek. No i ostatnie danie przed nami, także też nie wiem jeszcze, co tutaj będzie, w jakiej kolejności, także no z Wami to odpakujemy, ale to za sekundkę.
No muszę Wam powiedzieć, że chyba warto było czekać mimo wszystko, bo zapachy unoszą się tutaj fantastyczne i wszystko to wygląda super. Moodro zawsze też pięknie podawało jedzenie, a w tych pojemniczkach i tak to wygląda super. Także no nic, jesteśmy już głodni, także chyba wypadałoby coś zjeść. Wiecie co, jemy chyba z pudełek, bo i tak to ładnie wygląda, a jak przerzucimy, to będzie gorzej, a tutaj całkiem fajnie to dotarło do nas. Także Adrian ma śledzia z pumperniklem między innymi, no a ja mam moskole, czyli takie podhalańskie placki z ziemniaków ugotowanych też z dodatkami. Także tutaj jest i chutney z burakiem porzeczką, i orzech laskowy, wszystko Wam to też opiszę, wygląda super. No ja przystawki od Adriana nie będę próbowała, bo ja śledzi, no nie bardzo, więc tutaj Wam Adrian zda relację, no a tutaj będę zaraz się wgryzała, bo to jest jeszcze ciepło. Od Adriana jest oczywiście śledź na zimno. No jak wrażenia? Smakuje?
Smakuje, bardzo ładnie wygląda, tego zacznijmy.
No.
Dosyć dużo jest też ta porcja. Chleb jest też bardzo ciekawie podany, jest taki bardzo cienki. Raczej nie do ręki, ale do nożem widelcem.
Do krojenia. No.
Tak jest. No śledy bardzo dobre, jest dodatkowo widać gorczycy, chyba tu pieprzu czerwonego.
Czerwony pieprz widziałam.
No i fajne też przełamanie z tym jabłkiem, takim musem jabłkowym.
No, to jest właśnie mus z jabłka, też ciekawa kompozycja.
Bardzo dobre na śledzia.
Dobre, czyli przystawka zatwierdzona, approved.
No fajnie i bardzo ładnie wygląda naprawdę.
Dobra, dobra. No to ja teraz czekam, żeby zrobić pierwszy tasting przed Wami, także zaraz się zamieniamy kamerą, no i spróbuję na żywo. No ja robię pierwsze wrażenie, ja z plackami to jestem na bakier zmora dzieciństwa. Chociaż ostatnio nawet te pozycje, które jadłam, były całkiem dobre, no ale spróbuję. Na razie sotę, bez wymieszania z chutneyem. Czym posmakuje? Jest bardzo puszysty. Dobry, dobry jest, chociaż de facto nie powiedziałabym, że to jest placek ziemniaczany. Bardziej mi to smakuje jak racuch, co dla mnie jest super, ale pomieszany z tymi dodatkami będzie na pewno dobre, ale dajcie mi chwilę, muszę to całe wszystko ogarnąć i powiem Wam, jak to w całości smakowało, ale już placki zapowiadają się naprawdę fajnie. Dobra, Adrian teraz próbuje mojego, ale już widzimy, że te dania są super dopieszczone i moje, a te śledzie to już w ogóle, tam i kapary, i buraczki, kwiaty jadalne, tutaj zresztą też są kwiaty jadalne. No mega takie dania typowo restauracyjne, może nawet fine diningowe bym powiedziała, jeśli chodzi o wynos, to super, naprawdę na mega plus. Ta cała kompozycja bardzo fajna z tym chutneyem, aczkolwiek no, tak jak mówię, to nie są takie placki, to jest taka tortilla de patatas, taka typowa hiszpańska tortilla z ziemniaków. Jak Ci to smakuje?
No, smakuje.
Dobre jest, nie?
Też by było dobre z jakimś sosem na przykład, też byłyby pyszne.
No, ale ten chutney ma Ci w zasadzie zrobić jakby taki sos. Ale tak, fajna kompozycja. Bałam się, że to będą takie typowe ziemniaczane placki, ale nie, jak takie są placki faktycznie podhalańskie, bo szczerze mówiąc ręką na sercu przyznaję Wam się, nie jadłam, aczkolwiek chyba coś mnie ominęło ważnego w takim razie, jak będziemy gdzieś na Podhalu, to sobie spróbujemy. To naprawdę bardzo fajna pozycja i również ta kompozycja jest bardzo dopracowana, no i smak dopieszczony i w jednym, i w drugim zdecydowanie na plus Moodro. Ponownie tego nie przekładamy, nie? Nie ma sensu.
Nie.
No tak to wygląda bardzo ładnie. Znowu kwiaty jadalne. Ja mam stek z kalafiora, uwielbiam. Adrian ma, w jego menu znalazła się pierś z kurczaka. Dokładnie. Trochę już chłodne.
Duża.
Duża, no. Bardzo duża porcja. Trochę już wystygła, ale to jest nasza wina, bo wiecie, zdjęcia i tak dalej, także życie na YouTubie. No ale nie przedłużamy dłużej i dzielimy się z Wami naszymi wrażeniami, ale przede wszystkim jemy.
Są szybko te pomidory. Nie przeszkadza w ogóle.
No, bo Ty masz z ricottą w środku, z ricottą i z pomidorami.
No.
Próbowałam już moje i stek z kalafiora bardzo lubię. Sama sobie też czasami go robiłam, aczkolwiek tutaj brakuje mi trochę sosu, bo ta część jest sucha, ale za to przepyszne ziemniaczki, takie tłuczone, ale tam jest jakiś dodatek czegoś. Ja wyczułam musztardę, może się mylę, ale na pewno nie są takie standardowe ziemniaki. Ale generalnie dobra pozycja. Brukselka. Napiszcie, kto z Was nie cierpiał brukselki. Jakoś nigdy nie miałam z nią większych przygód, ale teraz bardzo lubię. Ale fakt, ja bym tutaj dodała jeszcze trochę sosu i byłoby super. A jak u Ciebie generalnie?
Nie, nie bardzo dobre. Mięso nie wydaje się mi lekko suchawe, ale to przez to, że ten długi transport wydaje mi się.
No, one czuć po opakowaniu, że jest też lekko zaparzone.
Ale jest też dużo sosu, jest te pire, tam widzę.
No i masz cykorię jeszcze grillowaną.
Tak. <clears throat> No i tu jest z tą wkładką jakby, nie? Z tym mascarpone to było nie.
Ricotta. To była ricotta z suszonymi pomidorami.
Ricotta, właśnie. No.
No więc ja chyba trochę sosu od Ciebie ukradnę, dodam sobie do kalafiora, będzie super, a ja jeszcze spróbuję za chwilę dania od Adriana. No była zamiana dań, także Adrian za chwilę sobie spróbuje mojego steka, a ja po raz pierwszy jem jego pierś. Co prawda na członek noża wzięłam sobie już sos, jest przepyszny, taki pieczeniowy, uwielbiam. No ale skosztuję tego.
Co to jest generalnie? Ja wiem, co to jest. To był ten mus. Za chwilę Wam powiem z czego. Z selera, o tak, dokładnie. Bardzo dobra.
Pire.
Pire, no pire z selera, o tak. Bardzo dobry kurczak, no co prawda on jest trochę już suchy, ale no to są minusy transportu, ale nie jest jakiś taki mega suszek, absolutnie nie. Ale tak poza tym no ekstra. Fajny ten farsz, to nadzienie i sera, i z pomidorów uwielbiam. Takiego kurczaka ja mogę jeść, dobra, no nie codziennie, ale co drugi, co trzeci dzień na pewno. No Moodro zawsze robiło dobrą robotę, jeśli chodzi o dania i o przede wszystkim dopieszczenie tych dań, bo widzicie, wszędzie są kwiaty jadalne. Ładnie to wygląda, nawet w transporcie to zbytnio się nie rozwaliło, nie ucierpiało. Także wygląda prawie jak w restauracji, tylko że na tackach, więc jest w porządku. Dobra, ja jem dalej, już poza kamerą, żeby tutaj Wam nie mlaskać, bo jest przepyszne. No a Adrian jeszcze spróbuje za chwilę mojego steka. No a co powiesz o moim daniu? Mówisz, że byłoby lepsze, gdyby było cieplejsze, prawda?
No.
No ale temperatura też zrobiła swoje, bo nie dość, że na dworze jest prawie zero, a wiecie, my jeszcze zdjęcia podpakować, ponakręcać, także trochę nam czasu zeszło, no i też temperatura spadła, no jest chłodna temperatura pokojowa. Ale tak poza tym, co myślisz?
Nie, bo było dobre, tylko mówię, żeby było ciepłe. I według mnie tam ziemniaka chyba jest jednak chrzan.
No. Chrzan? Może, ja się nie kłócę, nie wiem, dla mnie to smakuje jak musztarda, ale może to jest chrzan.
Minimalnie jest.
Nie kłócę się, ale są naprawdę dobre.
No, okej.
No, ale i tak wygrywa to danie z kurczakiem, ten kurczak jest przepyszny. To też dobre, ale tak mówię, mamy coś wybrać, to tutaj kurczak, ale Moodro zrobiło naprawdę bardzo dobrą robotę. Podsumowując, czy warto było czekać? Zdecydowanie było warto. No, później było jakie było, ale myślę, że to nie jest wina restauracji. Zresztą byliśmy z nimi w kontakcie i faktycznie nam przyznali rację, że no to dostawca się spóźnił, ale mimo wszystko, tak jak mówię, było wszystko przepyszne. Brakuje mi w ogóle w tym delivery trochę deseru, bo zawsze wiecie, restauracji to były 3 dania, tutaj tego nie ma, ale też jest podyktowana tym wszystkim między innymi cena. No ale my mamy coś innego, bo mamy swoje balejsiki. Właśnie, ciekawe, czy to dostaliśmy dlatego, że jesteśmy ambasadorami, czy wy też dostaliście, czy to jest jakaś akcja też z Moodro i Balejsem. Dajcie nam znać, jeśli zamawialiście, jeśli to dostaliście, bo jesteśmy ciekawi, czy tam była ulotka z Balejsa, także wydaje się, że to jest jakaś większa promocja, także nie wiem, no ale nam to zostaje na deser. A tak de facto, jakie było Twoje największe zaskoczenie, Adrian?
Śledź.
Śledź?
<clears throat> No, według mnie najlepsze danie.
No, w ogóle Adrian mi powiedział, że to był jego najlepszy śledź, jaki jadł w życiu. My tam śledzi, ja śledzi to nie, ale Adrian czasami sobie lubi zjeść, zwłaszcza tak w okolicy świąt. No i tych śledzi trochę przerobił i mówi, że to jest najlepszy śledź w jego życiu, także No to co o czymś świadczy. U mnie największe zaskoczenie to był ten kurczak, bo on mi bardzo smakował. U mnie w moim steku to były te ziemniaki, takie inne. Sama sobie spróbuję zrobić. Nie wiem, czy to jest chrzan, czy to jest musztarda, ale się dowiem i tak też spróbuję to zrobić. No i moja przystawka też była bardzo dobra, bo niby placki ziemniaczane, a tak naprawdę to była taka tortilla de patatas, taki omlet, bardzo też fajny. Twoja przystawka, no to twoja przystawka śledzi, ja tego nie próbowałam, ale no to było chyba największe zaskoczenie, przynajmniej dla Adriana. Dobra, no to co, podsumowując cały Delivery Week, bo my już kończymy, jeśli chodzi o ambasadorstwo w tym roku. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo myślę, fajna akcja i warto wspierać te restauracje, które biorą w nich udział. Ta liczba się chyba zmienia, bo teraz widziałam, że jest 15, ostatnio było 17, także śledźcie sobie na stronie deliveryweek.pl, zamawiajcie, bo potrwa to aż do połowy lipca, połowy stycznia, wróć, nie wiem, czy to nie będzie przedłużone przez kwarantannę narodową, która nas wszystkich za niedługo czeka, także śledźcie, zamawiajcie, wspierajcie lokalne gastro, no i oczywiście zostańcie z nami, bo przed Wami i nami jeszcze więcej fajnych, smacznych testów, także bądźcie z nami na bieżąco tutaj na Instagramie, na Facebooku, zawsze pod nazwą Gdzie Zjeść na Śląsku. Także z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Objedzeni, zadowoleni, żegnamy się z Wami. No i w takim razie, jak zwykle, moje ukochane zakończenie. Do kolejnego smacznego razu. Cześć!